Via Frassati to podcast dla wszystkich tych, którzy szukają motywacji i inspiracji na swojej życiowej drodze do świętości.
Wyrusz z nami szlakiem Frassatiego, który prowadzi verso l'alto, czyli ku górze. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym spotkaniu naszym Via Frassati, spotkaniu w drodze, na szlaku, na szlaku ku górze, na szlaku, na którym spotykamy dzisiaj osoby związane z trzecim zakonem dominikańskim. Dowiemy się troszeczkę, co to jest za droga duchowości. Są z nami przedstawiciele Fraternii imienia błogosławionego Piotra Jerzego Frassatiego z Poznania. Przedstawcie się proszę.
Joachim, imię zakonne Piotr Jerzy.
Piotr, imię zakonne Ludwik.
Cecylia, imię zakonne Matka Boża Różańcowa.
No dobrze, to wprowadźcie proszę troszeczkę naszych słuchaczy w to, co to jest ta droga, którą idziecie już tyle lat, co oznacza być tercjarzem dominikańskim, członkiem tej trzeciej drogi, trzeciej odnogi zakonu dominikańskiego.
Być tercjarzem dominikańskim to być tym, kto przyjmuje Boże zaproszenie do relacji. Do relacji z Bogiem, do relacji z ludźmi, do relacji realizowanej we wspólnocie. Stąd wspólnota to dla nas zakon. I zakon to wspólnota. Stąd przynależność do, do zakonu. Odczytując powołanie, składamy przyrzeczenia, trzykrotnie przyrzeczenia czasowe, roczne i czwarte przyrzeczenie, przyrzeczenia to są przyrzeczenia do końca życia. Przyrzekamy życie regułą. Co to znaczy życie regułą? Co jest w tej regule? Regula, reguła zawiera takie cztery filary duchowości świeckich zakonu kaznodziejskiego. Są to modlitwa, wspólnota, studium i głoszenie. Realizujemy to poprzez wypełnianie reguły, czyli główne punkty to są codzienne, w miarę możliwości jest to zaznaczone, codzienne uczestnictwo w Eucharystii, odmawianie liturgii godzin, odmawianie różańca. Krótko mówiąc, to jest msza święta, brewiarz, różaniec i czytanie Pisma Świętego. Wydaje się to bardzo dużo, tak w, w pierwszym zetknięciu, natomiast z, z czasem, jeżeli czegoś po prostu żyjemy tym i brakuje nam tego, nawet jeżeli, jeżeli, jeżeli czegoś nie dopełniamy.
No i również bym dodała do tego, to jest uczestniczenie w naszych spotkaniach, nie? Które mamy obowiązkowe. Też zobowiązują nas do tego, żeby budować właśnie wspólnotę, jakąś więź. Modlitwa jest tym, co cementuje to, co zbudujemy, bo jednak bez takiej obecności na żywo trudno budować wspólnotę. Nie? Także to jest to, to, tym się też charakteryzuje, to, to takim studium, poszukiwaniem y, prawdy y, i no i też jakieś takie to wezwanie dominikowe, Panie, co będzie z grzesznikami, że gdzieś nas to tak prowadzi, że jest taka wrażliwość serca na, na ludzi, którzy nas otaczają.
Jesteśmy z zakonem kaznodziejskim, ale nie wchodzimy na, nie wchodzimy na ambonę, natomiast nasze głoszenie polega na y, świadczeniu, na dawaniu świadectwa, na życiu takim, żeby ludzie nas zapytali o Boga.
A teraz tak może bardziej w praktyce, w takim bądź razie, bo wiemy, jaka jest teoria. Ym, powiedziałeś, że to jest też kilka kroków. Może podzielcie się każdy z Was, na którym z nich jesteście i co Wam wzrastanie właśnie w takiej formacji dało, jak, jak to Was umacnia, jak Wam to właśnie pomaga głosić Chrystusa swoim życiem, jakie to jest takie wsparcie na tej ścieżce duchowej.
No właśnie, jakie są nasze doświadczenia we wzrastaniu? Czy to może będzie trywialne, co powiem, ale oczywiście to nawiązuje do tego, co powiedziałaś wcześniej, że każdy z nas jest na innym etapie i nawet każdy z nas na innym etapie był do fraternii przystępując. Dlatego, że jesteśmy osobami, które mm, no, miały różną drogę życiową oraz drogę taką w wierze. Mamy u nas osoby, które praktycznie od zawsze przy klasztorze ojców dominikanów były. Od duszpasterstwa akademickiego praktycznie lat na przykład dwadzieścia. Nie opuściły praktycznie dominikanów, a są osoby na przykład takie jak ja, które mm, praktycznie przystępując, przychodząc do fraternii, tak jak to Joachim wcześniej powiedział, odczytując swoje powołanie do tej fraternii przystąpiły, równocześnie rozpoczęły swoją przygodę z dominikanami. To właśnie jestem ja. Tak więc no to wzrastanie, ono jest z jednej strony bardzo indywidualne, bo jesteśmy na różnym etapie, ale z drugiej strony, co ważne i co, i co, i co ciekawe i co fajne, no to odbywa się to według już określonego toku postępowania, dlatego że my mamy też postulat, mamy nowicjat, mamy okres przyrzeczeń czasowych i przyrzeczeń wieczystych. Więc to jest droga formowania siebie przez okres no, kilku lat do momentu dojścia do takiej już ostatecznej decyzji, że rzeczywiście chcemy podjąć, jesteśmy w stanie podjąć już takie rzeczywiste, wieczyste połączenie z zakonem. Więc no, wzrastamy przez kilka lat. Każdy etap ma swojego mistrza formacji. Jest to prowadzone według określonych podręczników obecnie. Jest to zrobione w bardzo sposób fajny, przemyślany. My w tym okresie no, też się również poznajemy. To, to jest ważna rzecz, tak? Dlatego, że naszym jednym z naszych takich właśnie założeń, obserwancji, jak to się mówi, to jest życie we wspólnocie, więc my, będąc w tych poszczególnych formacjach, poznajemy siebie nawzajem, w tych takich podgrupkach. Tak, bo tak można powiedzieć, że te nasze spotkania comiesięczne to są spotkania w tych podgrupach związanych z formacjami i takie wspólnotowe całej fraternii spotkanie danego dnia.
Mhm. Jakbym jeszcze dodała do tego, co Piotr mówi właśnie, to, że my y, właśnie wchodzimy na różnym etapie, a jakby są osoby na przykład, które wstępują, przy, przychodzą do fraternii i są na przykład bardziej wykształcone od mistrza formacji, który będzie ich prowadził.
Mhm.
Są, mają większe doświadczenie y, na przykład z poznaniem Dominika, dominikaliów niż y, mistrz formacji. Może się tak zdarzyć, bo tak jak właśnie Piotr mówił, są osoby, które od, od, od duszpasterstwa akademickiego są, a, a, a w zakonie mogą być, czyli, czyli wchodzą jakby z takim dwudziestoletnim stażem dominikańskim, a mistrz formacji może być z dziesięcioletnim stażem we fraternii na przykład, nie?
Mhm.
Ale to, to co jest ważne, tutaj następuje oprócz tego, że wprowadzenie w dominikalia właśnie, czyli takie, co to jest zakon, czym, kim był Dominik, kim był Frassati, na przykład jeśli chodzi o naszą fraternię, czy tam właśnie poznawanie różnych świętych błogosławionych, to też to, to co jest ważne, to to, co ma ten mistrz, a nie mają ci, którzy wchodzą, to jest doświadczenie wspólnoty. I to jest wejście we wspólnotę. I to jest też bardzo ważne, bo z jednej strony wspólnota musi być elastyczna, żeby przyjąć nowe osoby, a, a z drugiej strony musi zachować to, co jest wypracowane, co jest cenne, a nowe osoby często mają po, pomysły rewolucyjne.
A to właśnie od razu też spytam, bardzo się ta forma zmieniła od czasów Frassatiego, czy to są detale, ale co do ogólnych założeń, to wszystko już wtedy, ten prawie sto lat temu wyglądało tak samo, czy przeszło sto lat temu w zasadzie, kiedy Frassati wstępował do, na trzecią ścieżkę.
To są może detale, ale detale istotne. Dlatego, że w, od początku, czyli od trzynastego wieku, trzeci zakon nazywał się zakonem świeckich
Od pokuty.
od pokuty. I ta pokuta była w, w, mocno wpisana w regułę, w dyrektorium, czyli w przepisy, jak realizować. Ja czytałem regułę z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku i tak nie przeliczyłem przez całą regułę, ale gdzieś do połowy naliczyłem czterdzieści dziewięć razy jest użyte słowo pokuta, czyli dużo jest tej pokuty, było dużo tej pokuty. I w czasach Frassatiego ta reguła też już była, powiedzmy, w tej, w tej, w tej postaci. Natomiast ona się zmieniała z latami. My w tej chwili składamy przyrzeczenia na regułę, która została napisana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku i zmieniana teraz ostatnio w dwa tysiące siedemnastym roku. I tutaj nie spotykamy już słowa pokuta. Jesteśmy, przynależymy do zakonu do, dominikańskiego i określane to jest jako, jako trzy gałęzie zakonu dominikańskiego. Pierwsza gałąź to są ojcowie, druga gałąź to są siostry kla-, mniszki klauzurowe i, mnisz, i, i siostry klauzurowe i, i trzecia gałąź to, to jesteśmy my, świeccy oraz siostry nieklauzur-, nieklauzurowe.
Mniszki.
I y,
Znaczy w Polsce nie ma takich.
są nauczycielki.
Nie ma. To nie są...
One należą. To będzie wycięte.
To będzie, to będzie wycięte, ale one nie, nie należą.
Sugeruję, żebyście ustalili te fakty. Myślę, że one są drugorzędne.
Nie ma. Nie, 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 nie ma w tym.
Ale to już tak wracając właśnie do waszych indywidualnych może doświadczeń w tym zakresie. No, wszyscy jesteście już po wieczystych, że tak to ujmę, czy na jakich etapach drogi jesteście?
Nie, e, znaczy ja jestem akurat po, po czasowych przyrzeczeniach, po dwóch czasowych przyrzeczeniach, więc przede mną trzecie czasowe. E, no właśnie, jeszcze tak wracając do właśnie do, do takich osobistych może doświadczeń, yy, rzeczywiście powiem, bardzo dużo my mówimy o, o regule i, i ta reguła się sprawdza. To jest coś, co mm, rzeczywiście nas, nas formuje cały czas, ale nawet teraz mogę powiedzieć, odwołując się do reguły, że jakby celem naszym, jednym z naszych celów jest to, żebyśmy się uformowali na ludzi dojrzałych w wierze. Takich, którzy są w stanie rzeczywiście pełnić tą funkcję apostolską. Więc my tutaj y, też to należy zaznaczyć, że tworząc jakby tak naprawdę jeden zakon z ojcami i z mniszkami, y, no to jest zakon kaznodziejski, dlatego my też naszym ostatecznym jakby celem jest to, żeby y, być osobami zdolnymi do, do głoszenia, tak? Do głoszenia słowa, do bycia apostołami tam, gdzie po prostu na co dzień rzeczywiście żyjemy, czy to w miejscu pracy, czy w rodzinie, żebyśmy to słowo mogli głosić. Więc to akurat na przykład jest moje doświadczenie związane ze wzrastaniem we fraternii. To jest postępowanie w takiej dojrzałości wiary. My nie gromadzimy się na przykład wokół jakiegoś jednego charyzmatycznego lidera, tylko my jesteśmy rzeczywiście erygowani przy klasztorze i, i, i mamy fajne wsparcie też ze, ze strony naszego asystenta.
Mhm.
I dlatego no, jest jakby to pewność tej wiary, że to jest rzeczywiście mm, rzecz dojrzała i oczyszczona z takich różnych, <laughs> powiedział, no, czasami nowoczesnych trendów albo zbyt radykalnych. Tak? To jest, to jest moje doświadczenie w wierze, że o, ta wiara po prostu staje się rzeczywiście dojrzała.
I że rozumiem, masz takie poczucie, że wiesz, dlaczego wierzysz w to, w co wierzysz i się ugruntowujesz, że to ma sens, powiedzmy, tak?
E, tak, zasadniczo, zasadniczo tak, no, natomiast na pewno no tak, postępujemy drogą prawdy i to, i to jest, myślę, dla nas ważne, poszukiwanie prawdy, prawdy w życiu.
Ja jestem profesem wieczystym, czyli też przyrzeczenia wieczyste złożyłam. I, i moje wejście w, do zakonu było podobnie jak Piotr. Ja niespecjalnie nie miałam żadnego ani doświadczenia wcześniejszej wspólnoty żadnej, ani duszpasterstwa, ani młodzieżowego, ani akademickiego. To weszłam trochę tak nieświadomie w to wszystko. Myślę, że ten czas właśnie formacji, on tak pozwala kształtowania się takiego, pozwala poznawać. I to, co jest takie cenne dla nas wszystkich, jak przy tych włączeniu do zakonu słyszymy, że zostajemy włączeni w dobra duchowe zakonu. I jakby mamy takie świadomość tego, takiego odczucia, że, że, że my z tego korzystamy. My też wkładamy w to swoją modlitwą, pracą, zaangażowaniem, ale też bardzo dużo z tego czerpiemy. Ja mam takie doświadczenie tego właśnie, że jak jakoś tak mm, mm, usłyszałam o tych dobrach duchowych zakonu, z których czerpię, ja mam takie doświadczenie, że moje wzrosło mi zamiłowanie do studium, do zgłębiania, do czytania i ono z czasem rośnie coraz bardziej, bo to najpierw było takie, żeby poznać trochę taką literaturę związaną z zakonem, ale też no to tam wcześniej jakoś tak zgłębianie Pisma Świętego, czytanie, to Lectio Divina, które jest nam też przypisane, jakoś to, tą drogą też szłam. Ale os- ostatnimi czasy na przykład coraz bardziej rozpoznaję, że bardzo mnie wciąga dialog społeczny, bardzo mnie wciąga właśnie ekumenizm czy dialog międzyreligijny i jakieś takie czynne też uczestniczenie w tym. I to jest moje też wzrastanie w tym w fraternii. Nie?
Ja jestem po przyrzeczeniach wieczystych i moja droga do fraternii to no, było kompletnym dla mnie zaskoczeniem, że się znalazłem we fraternii. I dlatego, że miesiąc wcześniej, nim przyszedłem na spotkanie, nie wiedziałem w ogóle, że istnieje coś takiego jak trzeci zakon, jak tercjarze dominikańscy. Chodziłem do dominikanów oczywiście na mszę, ale, ale nie słyszałem. Chyba się kryli tercjarze <clears throat> ze swoją obecnością, z istnieniem, bo nie słyszałem. Dopiero pojechałem na re- rekolekcje organizowane przez świeckich dominikanów, nie wiedząc o tym, że to są powołaniowe rekolekcje, tylko jako zwykłe rekolekcje w duchu dominikańskim. Mówię, to mi pasuje. No i wróciłem stamtąd prosto do, do fraternii, na spotkanie fraternii i, i od początku oczywiste było dla mnie też, że przyjmę imię Piotra Jerzego, Piotra Jerzego jak, jako patrona w życiu zakonnym. Stąd starałem się go bardzo poznać. Ujęła mnie jego żarliwość przede wszystkim. Ten wybór, jego, wybór przez niego imienia zakonnego od imienia Savona, Savonaroli. I to w, w jaki sposób też on wchodzi, bo Piotr żył, Piotr Jerzy żył właściwie cały czas we wspólnocie. On wszystko, co realizował, to realizował we wspólnocie. Czy to zajmowanie się tymi biednymi, czy, czy modlitwa, czy wyprawy w góry. To wszystko było we wspólnocie. A skąd to znamy? Bo jeżeli ktoś akurat nie był z nim w, w tym miejscu, to pisał do niego listy, opisując, co się wydarzyło i co jest. Stąd to tak dokładnie znamy. Ja może przeczytałbym taki fragmencik z listów do przyjaciela, w którym opisuje on swoją przynależność do zakonu. Mianowicie w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, będąc już rok po obłóczynach, pisze do przyjaciela.
Jestem, od, jestem rad niezmiernie, że chcesz należeć do wielkiej rodziny świętego Dominika. Obowiązki są w niej niewielkie. Sam zresztą rozumiesz, że nie byłbym w stanie należeć do zakonu, który by stawiał wielkie wymagania. Później troszeczkę opisuję ten zakon, w którym to fragmencie jest troszeczkę o napisane o regule. Święty Dominik, kiedy ustanawiał trzeci zakon, pojmował go jako pewien rodzaj milicji do walki z heretykami i wtedy członkowie mieli reguły bardzo surowe, niemal kroczące śladami dawnej reguły pierwszego zakonu. Ale do naszych czasów to wszystko się przemieni, przemieniło. Nie zostało śladu surowych zobowiązań. Wprawdzie trzeba co dzień odmawiać oficjum dominikańskie do Matki Bożej albo różaniec, ale nawet w tej sprawie nie popełnisz grzechu śmiertelnego, jeżeli przez dzień lub kilka świadomie zaniechasz tej praktyki. <clears throat> Jak z tego fragmentu widać, ironia Frassatiego świetnie się wpisuje w, tą, w charyzmat dominikański.
I my się też wszyscy odnajdujemy w tym bardzo, że, że to jak wszyscy się boimy tego, że jak będzie coś nadmiarowo.
Tak. No, co nowe, to, to dla, dla, u, dla Frassatiego to, to było jego, jego pragnienie codziennej Eucharystii. To było coś nowego, nie, niecodziennego, dlatego że do, dopiero kilka lat wcześniej papież zezwolił właściwie na codzienną Eucharystię świeckich. I dlatego też w, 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 w tych przepisach reguły, które on wymienia, jeszcze nie ma tego zakładanego obowiązku codziennej mszy świętej.
Skoro już Piotr Jerzy Frassati został wywołany, to jak to się stało, że jest patronem tutaj właśnie Trzeciego Zakonu w Poznaniu? Czy znacie tą historię? Czy może gdzieś te początki fraternii pamiętacie? Albo znacie osoby, które zakładały fraternię tutaj?
Tak, osoby, które zakładały naszą fraternię, jeszcze, jeszcze przynależą do tej fraterni, niektóre. I z opowieści to jest tak, że fraternia kształtowała się w okresie, kiedy Frassati był sługą Bożym, kiedy wokół niego się działo trochę, tak, żeby tam jakoś jego duch był taki nagłaśniany. I fraternia ta, która już jedna fraternia istniała w Poznaniu.
Ale ojciec, który miał jakąś taką wizję tego, żeby założyć drugą, to właśnie sobie myślał, żeby ona się składała z młodych ludzi. I tam zebrał wokół siebie właśnie młodzież akademicką czy postakademicką.
Był to ojciec Stanisław Dobecki, osiemdziesięciojednoletni, który duchem był w wieku Frassatiego.
Tak. Tak. No i stąd zaproponował właśnie tego Piotra Jerzego Frassatiego. Są osoby też u nas, które właśnie jak mówią, że jako fraternia uczestniczyły w beatyfikacji jego, nie? Także to taką historię z przekazów znamy.
Tak, opowiadają o tej brakującej fajce.
I rozumiem, że tak jak wspominacie, dalej Frassati jakby jest częścią waszego wzrastania, że kiedy no, przygotowujecie się do kolejnych etapów, to też poznajecie jego życie i się gdzieś inspirujecie po prostu jego osobą na swojej duchowej ścieżce.
Tak, bardzo ważne było jego przybycie relikwii. Tak, to co i pani Wanda Gawrońska, która mówi, czasami wysła listy do, do nas wszystkich, nie? To też jest taki waż, ważny akcent. I, ale to przybycie relikwii, no to było takim ogromnym wydarzeniem dla nas.
Dwa tygodnie wcześniej zorganizowaliśmy konferencję poświęconą Frassatiemu. Sporo osób przyszło wtedy na, to, na tą konferencję i gdy przyjmowaliśmy tutaj relikwie, no to też ten dzień w, w kościele organizowaliśmy. Myśmy mieli takie całonocne czuwania przy, przy relikwiach. W każdym razie było to dużym przeżyciem.
Myślę, że też znamienne było to, że wtedy te środowiska związane z Frassatim, bo akurat w Poznaniu jest ich więcej niż jedno, miało okazję tak naprawdę się po raz pierwszy chyba poznać i w jakiś sposób zaprzyjaźnić, więc dla mnie
O, właśnie tak się zaprzyjaźniliśmy z grupą z, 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 z Morawska, tak? Z, z kościoła Sobieskiego. Tam właśnie zadzierżnęliśmy współpracy większej i, i uczestniczyliśmy w modlitwie tam, nie? Która była wtedy prowadzona. Także to Frassati jednak tam nas łączy.
osobiście to pamiętam i dlatego też chciałam Was zapytać jeszcze tak na koniec, jak w tym momencie, jeśli ktoś czuje, że ten charyzmat jest mu bliski, albo chociażby chciał mieć szansę właśnie być w wspólnocie, dla której Frassati jest bliski i poznać Was troszeczkę, może na razie jeszcze bez zobowiązań, to jak można do Was dołączyć?
Mamy, do nas można dołączyć... Yy...
Przede wszystkim pragnąć przyjść, nie, ja tylko króciutko powiem.
No to... Mhm.
Pragnąć przyjść, odkryć powołanie i rozezna- we wspólnocie rozeznać, czy to jest miejsce dla mnie.
Tak, ale można przyjść, naprawdę przyjść, poprzyglądać się najpierw, nie, to nie od razu się nie wchodzi we struktury. My mamy spotkania w, w drugą sobotę miesiąca i można, mamy na stronie Dominikanów jest adres mailowy do nas, frassati, fraternia frassati, tak małpa o p kropka p l. Taki adres mailowy, można do nas napisać, my się odezwiemy, umówimy, bo na te spotkania zapraszamy, ale też zawsze jakby rozmowa poprzedza wejście na to spotkanie, żeby też osoby, które są zainteresowane, troszeczkę wprowadzić w, w klimat.
A jest szansa na jakieś spotkanie takie otwarte w najbliższym czasie, chociażby w związku z tym, że czwartego lipca już tuż, tuż za progiem?
Tak, i tutaj bardzo serdecznie zapraszamy na to spotkanie, bo y, najbliższe, y, najbliższa sobota, która jest y, przy wspomnieniu błogosławionego Piotra Jerzego, ona w tym roku wypada ósmego lipca. My w tym, w tym dniu organizujemy, właśnie mamy mszę i podczas tej mszy są odnawiane przyrzeczenia, jest przyjmowana nowa osoba do wspólnoty, czyli dostąpi obłóczyn. I to wszystko odbędzie się w kościele Dominikanów, raczej właściwie w kaplicy u Pana Boga za piecem o godzinie trzynastej. I na to serdecznie zapraszamy, szczególnie Piotr, który będzie swoje przyrzeczenia przedłużał.
Tak, oczywiście zapraszam. Później jest Agapa w ogródku.
<laughs> I na Agapę również zapraszamy, tak.
Więc można porozmawiać indywidualnie i, i dowiedzieć się wszystkiego, jak, jak funkcjonuje tak bezpośrednio od żywych ludzi.
I nie trzeba się bać, nie? Tak, to, to wszystko tak zawsze y, y, mocno brzmi, reguła, nowicjat, formacja, a to takie są proste czynności, więc y, a w, w bezpośrednim kontakcie to można tak lepiej wytłumaczyć.
Myślę, że Agapa brzmi dobrze, <laughs> dlatego gorąco zachęcamy, jeśli ktoś poczuł się um, w jakiś sposób poruszony tym, co tu usłyszał, że może warto tak niezobowiązująco przyjść, albo przynajmniej skorzystać z tego, że jest okazja się pomodlić wspólnie przy um, nie czwartego lipca, ale przy okazji tego czwartego lipca, jakby w nawiązaniu do tego ważnego dla nas tu wszystkich dnia.
Mhm. Ze wspólnotą, której, jak dekret mówi, została powierzona opiece y, sługi Bożego Piotra Jerzego Frassatiego.
To my gorąco zachęcamy, żeby z tej um, możliwości po prostu skorzystać. Dziękuję Wam bardzo za podzielenie się Waszym doświadczeniem bycia w tej rodzinie dominikańskiej, w której był Piotr Jerzy Frassati.
Dziękujemy i zapraszamy.
Dziękujemy i zapraszamy.
Dziękuję również.